Alicja Nowak stała przed restauracją w Krakowie, wpatrując się w swoje odbicie w witrynie. Ręce jej drżały, gdy wygładzała granatową sukienkę, która opinała jej ciało, przypominając o każdym zakręcie, który świat kazał jej ukrywać. Długie, jasne włosy opadały miękkimi falami, zaczesane za ucho. Usta pomalowała szminką, rzadkość dla niej. Minęły trzy lata od ostatniej randki, trzy lata od rozstania, które sprawiło, że kwestionowała siebie. Dziś postanowiła spróbować. Randka w ciemno, szansa, by ktoś zobaczył ją prawdziwą. Kelner powitał ją ciepło, prowadząc do stolika w rogu, gdzie migotała świeca. Usiadła, splatając dłonie na kolanach, walcząc z pokusą poprawiania sukienki. Rozejrzała się po restauracji, przytulnej, z cichą muzyką i brzękiem kieliszków. Para śmiała się obok, rodzina rozmawiała dwa stoliki dalej. Wtedy go zobaczyła. Piotr, wysoki, w białej koszuli i dżinsach, przystojny w sposób, który ścisnął jej żołądek. Nie z ekscytacji, lecz z nerwów. Pomachała nieśmiało. Zatrzymał się, jego twarz zamarła. Podszedł wolno, jakby każdy krok był wysiłkiem. Stanął przy stoliku, mierząc ją wzrokiem od stóp do głów. Usta mu się wykrzywiły. Mówiłaś, że jesteś krągła, powiedział głośno, aż kilka głów się odwróciło. Spodziewałem się mniejszej. Uśmiech Alicji zgasł, gardło się ścisnęło, słowa nie przychodziły. Piotr odsunął krzesło, ale nie usiadł. Rozejrzał się, prychnął i rzucił jeszcze głośniej. Czy doliczają ekstra za tych, co zjedzą całe menu? Kilka widelców upadło. Ktoś westchnął. Twarz Alicji zapłonęła. Kobieta przy sąsiednim stoliku rzuciła jej współczujące spojrzenie. Mężczyzna pokręcił głową z niesmakiem. Alicja wstała gwałtownie, niemal przewracając szklankę wody. Pierś bolała od wstydu, złości, upokorzenia. Chwyciła torebkę, unikając spojrzeń i ruszyła do wyjścia, powstrzymując łzy. Już była przy drzwiach, gdy głos ją zatrzymał. Spokojny, stanowczy, głęboki. Nie pozwól, by ktoś taki kazał ci wątpić w swoją wartość. Odwróciła się. Mężczyzna, który siedział samotnie przy sąsiednim stoliku, stał teraz, wysoki, w szarym garniturze, z rozpiętą koszulą. Ciemne włosy miał lekko zmierzwione, a w oczach coś, czego dawno nie widziała. Nie litość, lecz ogień. Podszedł bliżej, nie blokując drogi, ale upewniając się, że nie odejdzie ze spuszczoną głową. Nie musiał pan, szepnęła, głos jej się załamał. Odwrócił się do Piotra, który wciąż stał przy stoliku z założonymi rękami, z uśmieszkiem. Sala ucichła. Okrucieństwo to nie spryt, powiedział mężczyzna, głos spokojny, ale ostry jak brzytwa.
To tchórzostwo i wszyscy tu to widzą. Piotr zamrugał, zarumienił się, prychnął i wymamrotał coś, mijając Alicję w drodze do wyjścia. Goście patrzyli z dezaprobatą, niektórzy z pogardą. Mężczyzna odwrócił się do Alicji. Wszystko w porządku? Zapytał miękko. Zawahała się, kiwnęła głową, wskazał jej stolik. Pozwolisz, że z tobą usiądę? Tylko kolacja, nic więcej. Spojrzała na niego, serce wciąż biło, ale jego głos ją uspokoił. Coś w jego oczach mówiło, że nie gra, nie oczekuje niczego. Kiwnęła głową. Wrócili do stolika, odsunął jej krzesło, czekając, aż usiądzie. Po raz pierwszy tego wieczoru sala nie wydawała się taka ciężka. Mężczyzna, Marek, usiadł naprzeciwko. Świeca rzucała cienie na jej policzki. Alicja unikała jego wzroku, ściskając serwetkę. Nie naciskał. Zawołał kelnera. Nowe nakrycie i dwa kieliszki czerwonego wina, coś łagodnego. Kelner uprzątnął sztućce po Piotrze. Zapadła cisza, aż Alicja szepnęła. Naprawdę nie musiał pan. Marek odchylił się lekko. Wiem, ale chciałem. Nikt nie powinien wychodzić z restauracji, czując się mniej wartym. Uśmiechnęła się gorzko. Śmieszne, zważywszy, dlaczego on odszedł. Dlaczego? Bo nie byłam dość mała, odparła z bladym uśmiechem. Marek nie uśmiechnął się. To on odszedł, bo sam jest mały, nie ty. Wino dotarło. Alicja upiła łyk, wdzięczna, że ma coś w dłoniach. Węzeł w żołądku powoli się rozluźniał. Marek otworzył menu. Nie wiem jak ty, ale umieram z głodu. Zamówimy coś prawdziwego? Bez ocen, tylko jedzenie, kiwnęła głową. Zamówili makaron dla niej, stek dla niego. Gdy kelner odszedł, powietrze stało się cieplejsze. Nie romantyczne, jeszcze nie. Ludzkie. Marek spojrzał na nią. Wiesz, nie zawsze byłem taki spokojny w takich sytuacjach. Uniosła brew. Naprawdę? Uśmiechnął się. Pierwszy rok studiów. Zaprosiłem dziewczynę na randkę. Powiedziała tak. Myślałem, że idzie dobrze, aż usłyszałem, jak mówi koleżankom, że zgodziła się, by zobaczyć, czy zmieszczę się w fotelu w kinie. Alicja skrzywiła się. To okropne. Było, przyznał. Przestałem się umawiać na długo. Myślałem, że to ze mną coś nie tak. Co się zmieniło? Książka, powiedział, przeciągając palcem po krawędzi kieliszka. Brzmi banalnie, ale w antykwariacie kobieta podała mi jedną, mówiąc, ta czekała na ciebie. Ogród we mgle. Znasz? Alicja zamarła, palce znieruchomiały, serce zabiło. Nie zauważył, pogrążony we wspomnieniach.
To nie była tylko historia o miłości. Mówiła o wybaczaniu sobie, o tym, by nie przepraszać za miejsce, które zajmujesz. Pamiętam linijkę. Nie jesteś mniej warty tylko dlatego, że ktoś nie umiał unieść twojej wagi z życzliwością. Alicja znała tę linijkę. To ona ją napisała. Uśmiechnęła się lekko. Piękna myśl. Spojrzał na nią, zaskoczony emocjami w jej głosie. Naprawdę tak myślisz? Kiwnęła głową. Wiem. To zabawne, skazał cicho. Nigdy nie myślałem, że spotkam kogoś, kto zrozumie mnie tak jak ta książka. Alicja nie odpowiedziała wprost. Spojrzała mu w oczy. Czasem słowa znajdują nas wcześniej niż ludzie. Ich spojrzenia się spotkały. Gdy kelner przyniósł jedzenie, Alicja po raz pierwszy od lat jadła bez przeprosin. Jedzenie było dobre, ale towarzystwo lepsze. Co sądzicie o tej części? Napiszcie w komentarzach, skąd nas oglądacie. Warszawa, Kraków, a może Gdańsk? Dzwoneczek nad drzwiami księgarni w Krakowie zadzwonił cicho, gdy Alicja Nowak weszła do środka. Zapach starego papieru i drewna otulił ją jak znajomy uścisk. To miejsce było jej azylem, zanim świat poznał Zofię Różę, zanim noce spędzone na pisaniu i listy od czytelników. Tu była po prostu Alicją, miłośniczką opowieści. Minęła półki z nowościami, jej wzrok musnął okładkę ogrodu we mgle, jej własnej książki schowanej za błyszczącym bestsellerem. Część niej wciąż nie wierzyła, że jej słowa, zrodzone z cichego bólu, mogły coś znaczyć dla innych. Wtedy go zobaczyła. Marek stał po drugiej stronie alejki z książką w ręku, nie zauważając jej. Brwi miał zmarszczone w zamyśleniu, kartkował strony z szacunkiem. Alicja wzięła cichy oddech, chcąc się odwrócić, ale jego głos ją zatrzymał, skierowany bardziej do siebie niż do kogokolwiek. Ta autorka, powiedział, pisze, jakby przeżyła każdy rodzaj złamanego serca i wciąż znalazła powód, by kochać ludzi. Alicja zamarła. Odwrócił głowę, dostrzegł ją. Błysk zaskoczenia, potem ciepło. Alicjo, powiedział z uśmiechem. Cześć, odparła nerwowo się uśmiechając. Podniósł książkę, złotymi literami widniało Zofia Róża. Znasz to? Słyszałam o niej, rzuciła, próbując nie zarumienić się. Uśmiechnął się szerzej. Czytałem to trzy razy. Za każdym razem, gdy czuję, że nie mogę się wydostać, wracam do niej. Rozumie mnie, choć jej nie znam. Serce Alicji zabiło mocniej. Może kiedyś ją poznasz, szepnęła. To byłoby coś, odparł. Stali w ciszy, otoczeni historiami obcych, ale mniej samotni.
Kawa? Zapytał. Kiwnęła głową. Ruszyli do kawiarni w rogu księgarni z cichym jazzem i ciepłym światłem miedzianych lamp. Usiedli naprzeciwko siebie, bez świec, bez presji, tylko kawa i rozmowa. Rozmawiali o książkach. Alicja poleciła mniej znane tytuły. Marek opowiedział opowieści, która jako pierwsza go wzruszyła. Rozmawiali o samotności, nie tej dramatycznej, lecz cichym bólu, gdy czujesz, że jesteś za duży lub za mały, by ktoś został. Ludzie myślą, że samotność to bycie samemu, powiedział Marek. Ale to bardziej bycie niewidzianym, jakbyś krzyczał, a nikt nie słucha. Alicja mieszała kawę powoli. Albo szepczesz, a ktoś słyszy, ale udaje, że nie. Ich oczy się spotkały, słowa nie były potrzebne. Po chwili spojrzał przez okno. Jest park niedaleko. Chcesz się przejść? Zawahała się, kiwnęła głową. Słońce chyliło się ku zachodowi, malując niebo pomarańczem i fioletem. Liście chrzęściły pod stopami na ścieżce wśród drzew. Marek nie próbował chwycić jej dłoni, nie prowadził rozmowy tam, gdzie nie chciała iść. Pozwolił jej być. To bardziej niż cokolwiek sprawiło, że czuła się bezpiecznie. Opowiadali o dzieciństwie, o byciu dodatkowym bohaterem w cudzej historii. Marek przyznał, że jego waga zawsze była pierwszą rzeczą, którą ludzie widzieli i ostatnią, o której zapominali. Kiedyś chciałem się zmniejszyć, by być akceptowalnym, powiedział. Ale zrozumiałem, że nie chcę być akceptowalny. Chcę być prawdziwy. Alicja spojrzała na niego, głos miękki. To najpiękniejsza rzecz, jaką słyszałam. Ty też tak czujesz? Zapytał. Ciągle, przyznała. Ale pracuję nad tym. Oboje się zaśmiali. Gdy dotarli na skraj parku, wiatr przyniósł zapach bzu. Stali, patrząc na panoramę Krakowa. Cieszę się, że cię dziś spotkałem, powiedział Marek. Ja też, odparła Alicja. Kilka dni później Marek zaprosił ją do swojego biura. Światło wpadało przez wysokie okna, oświetlając mahoniowe regały z pierwszymi wydaniami i listami od autorów. Alicja stała przed półką, czując coś świętego w tej przestrzeni. Jesteś jedyną osobą poza rodziną, która tu była, powiedział Marek, otwierając gablotę. Uśmiechnęła się. To jak spacer po czyjejś duszy. Gdy zadzwonił telefon, Marek wyszedł. Alicja zauważyła skórzany notes, znajomy. Wyciągnęła go. Serce jej zamarło. To był jej rękopis Ogrodu we mgle, z czasów, gdy była tylko Alicją. Na dole strony widniało Zofia Róża. Podłoga zaskrzypiała. Marek stał w drzwiach, patrząc na notes. Czy to Wzięła oddech, kiwnęła głową. To ja. Jestem Zofią Różą. Cisza. Podszedł powoli, jakby składał puzzle. W jego oczach nie było szoku, lecz podziw. Bez słowa przyciągnął ją delikatnie w objęcia, niedramatyczne, lecz spokojne, ugruntowujące. To wszystko tłumaczy, szepnął. Sposób, w jaki piszesz, jak rozumiesz złamanych ludzi. Jesteś jedną z nas. Nie płakała, ale coś w niej zmiękło. Po raz pierwszy czuła się widziana, w pełni, bez osądu. Rozmawiali godzinę. Pytał, jak ukrywała tożsamość. Przyznała, że bała się być widzianą poza słowami, gdzie nie czuła się piękna ani bezpieczna. Marek słuchał bez przerywania, a w niej rodziła się wiara, że może należy do tego świata. Ale nie wszyscy widzieli ją tak jak on. Na prywatnym wydarzeniu wydawniczym, gdzie towarzyszyła Markowi, usłyszała swoje pseudonim. Więc Marek spotyka się z pisarką romansów, powiedział Andrzej, przyjaciel Marka, zbyt głośno. Spodziewałem się kogoś bardziej wyrafinowanego, nie takiej inspiracyjnej postaci. Śmiech. Alicja zamarła, stojąc za przepierzeniem. Ukłucie było natychmiastowe, znajome, szepty w szatniach, komentarze w autobusach. Wstyd przykleił się do niej jak druga skóra. Odstawiła kieliszek i wyszła cicho. Marek znalazł ją po chwili. Słyszałem, powiedział, oddech napięty. Powiedziałem mu, by się zamknął. Jeśli jeszcze raz tak o tobie powie, to nie tylko on, przerwała. To świat, Marku, zawsze był. Chwycił jej dłoń. Więc zmieńmy ten świat. Oczy jej się zaszkliły, nie z gniewu, lecz zmęczenia. Jesteś zbyt dobry, szepnęła, ale nie jestem gotowa być częścią czyjegoś świata, gdy jeszcze nie posiadam swojego. Co sądzicie o tej części? Napiszcie w komentarzach, skąd nas oglądacie. Warszawa, Kraków, a może Gdańsk. Subskrybujcie opowieści, które poruszają duszę i podzielcie się z kimś, kto wierzy w miłość, która rodzi się z odwagi. Otworzył usta, ale pokręciła głową. Potrzebuję przestrzeni, by dowiedzieć się, czy mogę być sobą, gdy ludzie patrzą. Tej nocy wysłała mu wiadomość. Jesteś wszystkim, czego nie spodziewałam się znaleźć, ale muszę iść sama przez chwilę. Nie dlatego, że mi nie zależy, lecz dlatego, że w końcu zależy mi na sobie. Podpisała Alicja.
Po wiadomości do Marka Alicja usunęła swoje konta w mediach społecznościowych. Bez zapowiedzi, bez wyjaśnień zniknęła z oczu świata, który myślał, że ją zna. Koniec z aktualizacjami Zofii Róży, odpowiedziami na pytania czytelników, wywiadami o miłości od kogoś, kto wciąż uczył się kochać siebie. W ciszy, która nastała, zwróciła się do środka. Zaczęła wstawać wcześnie, przed świtem nad Krakowem. Poranki stały się święte. Zakładała stare buty do biegania, wiązała jasne włosy w niedbały kok i wychodziła w ciszę poranka. Na początku nogi bolały po kilku ulicach. Oddech rwał się, klatka piersiowa była ciasna z frustracji. Ale biegła dalej, nie by być mniejszą, piękniejszą czy dla innych, lecz by jej ciało poruszało się dla niej. Zaczęła pisać dziennik. Każdej nocy jedno zdanie, surowe, prawdziwe. Płakałam, ale posłałam łóżko. Nie odwołałam siebie dziś rano. Wstałam po upadku. To zwycięstwo. Dzień po dniu zszywała siebie drobnymi wyborami. Gotowała, ucząc się, co ją wzmacnia. Zapisała się na jogę w małej grupie, gdzie nikt nie oceniał, że nie sięga palców stóp. Przestała pisać dla innych. Po raz pierwszy Alicja Zofia Róża pisała dla siebie. Strony, których nikt nie przeczyta, akapity bez potrzeby aprobaty, słowa, które nie musiały być piękne, by znaczyć. A jednak były piękne. Marek nie naciskał, nie zasypywał jej wiadomościami. Każdego ranka przysyłał krótką notkę, czasem poetycką, czasem zabawną, zawsze przemyślaną. Gdziekolwiek idziesz, niech twoje stopy są lżejsze. Księżyc milczy, czeka na twój głos. Jeśli świat jest głośny, możesz go wyciszyć. Alicja nie odpowiadała, ale czytała każdą, czasem z uśmiechem, czasem przez łzy, czasem przyciskając telefon do piersi, jakby mogła wchłonąć dobroć w kości. Marek wracał do kawiarni w księgarni, gdzie rozmawiali do zimnej kawy. Siadał przy tym samym stoliku z książką, choć rzadko czytał. Czasem widział ją, wchodziła po nową powieść lub herbatę. Nie zauważała go, ale on widział, jak staje prościej, uśmiecha się częściej, promienieje czymś głębszym niż wygląd. Uśmiechał się, wiedząc, że to nie jego moment. To był jej. W jedną niedzielę Marek spacerował w parku obok kawiarni, z nawyku, z nadzieją, że zobaczy ją w biegu. I była, biegła, oddech równy, kroki pewne, słuchawki grały playlistę. Zatrzymał się, gdy potknęła się o krawężnik. Upadła mocno, dłoń zarysowana żwirem, kolano uderzyło o chodnik.
Marek zamarł. Instynkt kazał biec. Był w połowie trawnika, gdy się poruszyła. Alicja usiadła, skrzywiła się, spojrzała na krwawiące kolano, otrzepała dłonie. Wyjęła z kieszeni chustkę, otarła ranę. Wstała chwiejnie, potem pewnie i pobiegła dalej. Marek stał, pierś pełna. Nie wiedziała, że tam był. Nie musiała. Usiadł na ławce, pochylił się i szepnął do nikogo: nie potrzebuję ratunku, ratuję siebie. Zdał sobie sprawę, że ją kocha. Nie za to, kim była z nim, lecz za to, kim stała się bez niego. Trzy miesiące później, w ciepły wiosenny dzień, światło wpadało przez okna księgarni w centrum Krakowa, oświetlając rzędy krzeseł i białe obrusy. Czytelnicy, redaktorzy, młodzi ludzie z książkami Zofii Róży wchodzili z cichą ekscytacją. Przybyli na premierę jej nowej książki, pierwszą publiczną odsłonę autorki, która była tajemnicą. Alicja pojawiła się zza kurtyny. Jasne włosy w eleganckim koku, biała sukienka, prosta, ale miękka, podkreślająca jej talię. Była lżejsza, nie tylko ciałem, ale duchem, jakby puściła to, co nigdy nie było jej do noszenia. Sala zamilkła. Kroczyła z gracją, niewyuczoną, lecz wypracowaną. Cześć, powiedziała do mikrofonu, głos pewny. Mam na imię Alicja Nowak, ale wielu z was zna mnie jako Zofię Różę. Co sądzicie o tej części? Napiszcie w komentarzach, skąd nas oglądacie. Warszawa, Kraków, a może Gdańsk. Subskrybujcie opowieści, które poruszają duszę i podzielcie się z kimś, kto wierzy w miłość, która rodzi się z odwagi. Brawa zaczęły się, najpierw nieśmiałe, potem ciepłe, pełne. Lata spędziłam w ukryciu, ciągnęła. Za pseudonimem, stronami, strachem, ale zrozumiałam, że uzdrowienie to nie zapominanie bólu, to chodzenie przez świat bez potrzeby udowadniania swojego miejsca. Jej słowa wisiały w powietrzu jak poezja. Marek stał z tyłu, w ostatnim rzędzie. Od miesięcy nie pisał, szanując jej ciszę. Patrzył, jak błyszczy, nie tą samą kobietą z restauracji, lecz silniejszą, jaśniejszą. Kochał ją za to, kim się stała. Gdy usiadła do podpisywania książek, kolejka rosła. Czytelnicy przynosili stare egzemplarze Ogrodu we mgle i nową książkę. Kobieta w średnim wieku szepnęła: czytałam cię podczas chemii. Przypomniałaś mi, że jestem człowiekiem wartym miłości. Alicja ujęła jej dłonie. Zawsze byłaś, powiedziała cicho.
Nastolatka z farbowanymi włosami przyznała: po rozstaniu chciałam rzucić pisanie. Twoja książka kazała mi próbować. Alicja podpisała jej książkę, dodając notkę: pisz, świat potrzebuje twojego głosu. Gdy kolejka malała, gospodarz zapowiedział czytanie. Alicja wstała, otworzyła książkę na zaznaczonej stronie i przeczytała: Mogą śmiać się z twojej wagi, blizn, rozdziałów, których nie czytali, ale nigdy nie zagłuszą głosu kogoś, kto wstał i szedł dalej. Powstanie z bólu to piękno, którego nie zrozumieją. Sala zamilkła. Ktoś pociągnął nosem, ktoś otarł łzy. Alicja spojrzała na tłum. Myślałam, że siła to ukrywanie bólu. Teraz wiem, że to pojawianie się mimo niego. Publiczność wstała. Brawa były pełne szacunku. Gdy wróciła do stołu, ostatni czytelnik podszedł, Marek. Położył przed nią nową książkę, niewczytaną. Ich oczy się spotkały, świat zniknął, brawa, szmery, światła. Ocaliłeś mnie, powiedział cicho. Dwa razy, raz słowami, raz ciszą. Łza spłynęła jej po policzku, pochylił się głos tylko dla niej. Nie obchodzi mnie przeszłość ta, którą widzą, czy ta, którą ukrywasz. Obchodzisz mnie ty. Sposób, w jaki walczysz, piszesz, sprawiasz, że złamane staje się całe. Delikatnie ujął jej dłoń, pytając o pozwolenie. Uśmiechnęła się przez łzy. Czekałeś, szepnęła. Czekałbym dłużej. Odparł. Wstała. Ich dłonie splecione. Ruszyli do drzwi, słońce topiło się przez szyby. Pyłki tańczyły w świetle, jak błogosławieństwo. Na chodniku ramiona się ocierały, śmiech wracał. Ostatnie słowa jej książki echoowały. Przestała potrzebować ratunku, bo nauczyła się kochać siebie. Tu zaczęła się jej bajka. Co sądzicie o tej części? Napiszcie w komentarzach, skąd nas oglądacie. Warszawa, Kraków, a może Gdańsk. Subskrybujcie opowieści, które poruszają duszę i podzielcie się z kimś, kto wierzy w miłość, która rodzi się z odwagi.